Cześć wszystkim. Dzisiaj Jacksmith. Trójka. Dzień 14. Mamy nowego przeciwnika. Jak wybijemy level, to będziemy mieli nowego Mace'a, tak, nową broń w sumie. Od zera. Mace'ów jeszcze nie mamy. Ale mamy do pokonania przeciwników lwów tych. No, kamienni są. Kamienni już są. Pod kamień podatni. Ok, tutaj zdobyliśmy, nie wiem, którą broń. Chyba to coś zdobyliśmy. Dobrze, teraz tak. Możemy zrobić tego i tego. Zróbmy tego. Dzisiaj nie będę robił zamówień z tych specjalnych broni. Zróbmy po swojemu. Następna jest tarcza. Tarcza jest pod ogień. Zróbmy ją ze złota. Chociaż wydałem na tarczę za prawie cały kryształ. Niestety, ale złoto, znaczy tarcza ma tak, że wykorzystuje 16 surowców, czyli najwięcej. Okej, wodnych teraz nie mamy, nie? Okej, dawaj. O, 99. Awesome wyszło, to nie jesteśmy zdziwieni raczej. Robimy teraz wingbowa ze steela. Ze steela. Tutaj tarczę z kryształu zaraz wydamy. Ile jest osób? Dwie jeszcze, ok. Czyli 5 osób dziennie na razie przychodzi. Pewnie będzie 6 przychodzić dopiero jak odblokujemy tamtą broń. Ok, ładnie pomalowane, tu nic nie ma do wykorzystania. O, painting 100%, ale konstrukcja już nie. Pod ogień możemy jedynie i zróbmy go z kryształu, z golda.
Ok. Zrób. I tutaj nie będziemy nic wybierać, po prostu pierwsze elementy, jakie mamy. Już jest ostatnie zamówienie, zaraz zobaczymy na co. O, 100%. Na pikę. Nie mieliśmy aksa dzisiaj. Ze Steela, żeby nie wykorzystać tego złota do końca. Wystarczy mi, że mam wykorzystanego kryształa. Prawie, no do końca jakby. I czy może kupimy go? Nie możemy jeszcze. Jeszcze kryształu nie możemy kupować. Ale możemy za to kupować trochę od Steela. Znaczy do Steela możemy kupować wszystkie surowce. Dobra. Szybkie wybory. Zdążymy to wydać. Ok, zaraz będzie pierwszy element brązowy. 4 minuty i już mam zrobiony dzień. Ładny czas. Jak się tutaj nic nie próbuję wybierać, długo się nie zastanawiam, to jest to do zrobienia, nie? Może, dobra, weźmy tą część. O, zrobimy pod szczęście tą broń. Zrobimy pod życie trochę. I tu już więcej nie trzeba. I kapsa może jakiegoś fajnego. O, 5 damage'a, super. Ok. Trochę tego szczęścia będzie. 5 minut i jesteśmy w drodze na walkę. Bardzo ładny czas. Ok, już tutaj. Czekam na przeciwnika, którego zabiję, nie? Nie ma czegoś takiego tutaj jak zabicie przeciwników bez użycia kuli. Kojarzę, że był taki dzień. Takie osiągnięcie. No właśnie. To w takim razie nie używam kuli. Nie używam. Właśnie kojarzyłem, że jest takie osiągnięcie, żeby nie używać kuli i wygrać. Najlepiej to zrobić gdzieś na początku gry, a nie potem, jak już nasi będą zbyt słabi, żeby wygrać wszystko samemu.
Jeszcze dwóch kamiennych. Skoro są wytrzymali, to wykorzystajmy to. Sobie przypomniałem, że takie osiągnięcie było. No. Przynajmniej już nie ma osiągnięcia, że muszą wszyscy przeżyć. No. Jeszcze chyba nie naliczyło tego, bo... No, bo musimy tutaj dojść do skrzynki, bo w każdej chwili jeszcze mógłbym tą kulę użyć, nie? Okej. 10 znalezionych tych już zamówień, tych broni specjalnych, nie? 78 było do zdobycia, mamy 75. Mamy 58, dobra. Więc do zobaczenia. Cześć.